Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. Cześć kochani, witam was serdecznie w kolejnym daily vlogu. Teraz dopiero widzę, że tutaj to okno jest otwarte, a on mi nie powiedział. Jesteśmy już w Yorku na weekendzie. Przyjechaliśmy, jest godzina dokładnie za 22. Zrobiliśmy cały teraz ten check-in, zostawiliśmy auto tutaj na parkingu i chciałam wam pokazać trochę, jak wygląda pokój. Powiem wam, że przemiły, sympatyczny właściciel. Pierwsze wrażenie od pokoju to, że taki średniej klasy, ale naprawdę taki czysty i mam wrażenie, że tutaj się nie udusimy w nocy. Czyste firanki i tak dalej, w takie tutaj zielone groszki zasłony. Także tak wygląda pokój w takiej typowej magnolii. Bardzo wygodne łóżko już sprawdzaliśmy, w taki właśnie zielono-groszkowy kolor. Powiem wam, że naprawdę fajny układ pokoju. Tutaj mam stolik z czajnikiem, suszarka jest zostawiona, lusterko, przy którym myślę, że będę mogła rano wykonać makijaż, drugie okno, także pokój jest naprawdę bardzo, bardzo jasny i tutaj biurko, krzesło, taboret, telewizor. Tutaj jeszcze drugie lustro, gdzie mamy właśnie zostawione rzeczy, o, szafa z wieszakami drewnianymi, ale myślę, że po prostu tutaj nie będziemy tego rozpakowywać chyba, nie? Tylko tak tutaj położymy. Także torba na miejsce. I tutaj jeszcze łazienka. Czysta, ważne, że jest wanna, bo mam bombę z Lusha, także mam zamiar ją dzisiaj wykorzystać. Także tak wygląda łazienka. No i co, no pora iść coś zjeść. Dopiero na 16 mamy zabukowany stolik na obiad, ale pójdziemy na jakąś kawę, na jakąś kanapkę czy na jakieś panini i zaczynamy zwiedzanie. Za 10 minut mamy być w centrum, także jak już będziemy na miejscu, to Wam na pewno pokażę. Wow! O! <laughs>
Wygląda fajnie.
O, no, jak pachnie. Tu mają chyba wędzarnię, popatrz, nie? Już się nagrywa, tylko mnie najedź na mnie.
Jak mam najechać?
No, żeby było mnie tak widać, tak o. Przydałoby się w ogóle odezwać. Jesteśmy właśnie na obiedzie w restauracji The Star in the City chyba. Ja tutaj zamówiłam risotto, w ogóle pokaż, jak wygląda, takie jest jakieś z orzechami na ciepłym, pachnącym talerzu. Pokaż też, co ty zamówiłeś, jakaś wołowina lokalna, też wszystko ładnie wygląda. Tutaj mieliśmy czekadełko, w ogóle restauracja wygląda przepięknie, jest fajna pogoda. Jak zjemy, to chcemy iść zobaczyć, czy możemy się przejechać takim autobusem turystycznym. Przy okazji więcej zobaczymy, więcej wam pokażemy, bo już też trochę nachodziliśmy, trochę nas w sumie nogi bolą. Co jestem tylko zła, to że babka w maku dała mi tą szminkę, którą chciałam, ale już mi się nie chce tam wracać, także mam nadzieję, że będzie ok. Także się może szybko zrobię taki test na żywo. Powiem wam, czy dobry. A pachnie po prostu przepięknie. Dobra, tylko troszkę, trochę soli, trochę pieprzu. Także do zobaczenia później.
Figures.
My właśnie jesteśmy na piętrowym turystycznym autobusie.
In the centre is Nicholas de Langton, who was Lord Mayor of York in the 1300s, and he represents the citizens who paid for the walls.
Powiem wam, że mieliśmy taką fajną historię, bo podszedł do nas taki Anglik, taki po 40, zaczął do nas mówić po polsku. W ogóle chyba on tutaj jeździ w tych autobusach jako przewodnik też, on tak mówi, że on to jest gościu do mikrofonu mówi.
Also there is a stonemason holding a model of the bar and a soldier ready to defend it.
I w ogóle załatwił nam z kierowcą, że powiedział, że jesteśmy studentami z Wrocławia i zapłaciliśmy 8 funtów zamiast 12 za ten autobus.
The wall ahead on the left is surprisingly not part of the city wall.
Także ten bilet jest ważny 24 godziny, także nawet jeszcze jutro byśmy mogli jechać, jeśli nie przejdziemy wszystkiego.
It is in fact a wall that was built to go around the Abbey of St Mary, the ruins which can be seen in the museum gardens.
Także przez godzinę będziemy jeździć i zwiedzać. Tam wam pokazywałam właśnie, jaki balon z Virgin,
The monks of St Mary's Abbey had to build a defence wall around the abbey to protect against the Scots, who kept threatening England's central city.
no tam wisi w powietrzu. Także my tutaj będziemy zwiedzać, pokażę wam, co jest warto zobaczyć w Yorku.
It also stopped the locals from seeing what the monks were getting up to inside.
Ludzi dosyć dużo, my siedzimy na samym końcu.
The wall was the largest abbey fortification in the country.
Dałam sobie na usta tą pomadkę z Maca, która została mi źle wybrana, czy się źle przyniesiona, ale chyba aż tak źle nie wyglądam. Także zapraszam was na wycieczkę piętrowym turystycznym autobusem po Yorku.
Left behind us. On the right, you can see some of the buildings have bricked up windows on the first floor. The road, this you can get the Coastliner buses back to the Holiday Inn and Tap Restaurant.
The eye, the only one with a working portcullis. And at the top stood a statue was once given out for it, discovered a Viking toilet in the toilet. It is the dead Dictator. Nowadays we have brick stop columns.
Side plenty of.
Widzisz?
This is your stop for the Castle Museum, Clifford's Tower, York Boat River Cruises, the York. The city border was known as the county line until the ridings were abolished in 1970.
I can assure you.
Look at the building on our left. It used to be the Assize Court. These days it's the Crown Court. As we pass by, you can see the bars on the cell windows. Those on trial here are still held in the same cells they were held in over which stands where the wall met the River Foss, which would have been much wider then than it is today.
Foston Tower.
There were six.
It seems to be wider than it is long. As we go past it, you'll see that the Norman Arch, the church that belonged to, was demolished in the 1500s. This was built to look after the spiritual needs of a large number of Irish people that came to this part of York. There is a structure on the outside that you will see. It's the most important bit. It's called a barbican.
Have a brief view inside the Barbican. Imagine being trapped in there with the soldiers throwing things down from above. This stretch of the city wall
The Cripplegate Bar was also Trader's Gate, where they had the trade.
My już po wycieczce, ja trochę zmarzłam, a jeszcze chcemy iść na wycieczkę łódką. Także weszłam sobie, kupiłam taki szalik, czy nie kupiłam sobie go, teraz mierzę, także wam pokazuję. Andrzej mówi, żebym ten wziął, ten mu się podoba, także Biorę chyba niecałe 18 funtów, taki wielki. Także od razu jak zapłacę, będę mogła sobie go założyć. I nie wiem, można jakieś, zobaczymy, jeśli kupimy Andrzejowi kurtkę, to może od razu pójdziemy gdzieś jeszcze na jakieś piwo i na łódeczkę. W ostatniej chwili dosłownie wbiliśmy się do Sports Direct i wzięliśmy Andrzejowi kurtkę. Taka dosyć fajna, z Camirona. Taka wodoodporna, wiatroodporna. Także sobie tutaj zjeżdżamy. Godzina 5 po 6, a już dosyć dużo dzisiaj zwiedziliśmy. Także idziemy jeszcze pochodzić, może na jakieś piwo sobie siądziemy, zobaczymy, gdzie nas nogi poniosą. A ja tak ładnie wyglądam w tym kocyku. Jesteśmy teraz przy bardzo znanym tutaj pubie w Yorku. Tutaj dużo właśnie jakby atrakcji pokazuje, że to jest miejsce, które warto zwiedzić. My cały czas szukamy miejsca, gdzie gdzieś można usiąść, bo powiem wam, że naprawdę jest z tym problem, bo wszędzie są jakieś albo wieczory panieńskie, albo jakieś imprezy. Tutaj mi zaraz gościu w kadr wejdzie, ale tutaj kolejne knajpy. W ogóle mówię do Andrzeja, zobacz, na jakich to jest palach to wszystko stoi, także idziemy szukać dalej. Wszędzie głośno, za głośno, chcieliśmy iść do Jamiego, ale trzeba czekać godzinę na stolik, także sobie chodzimy dalej. Cześć kochani, jest już trochę później. Nie udało nam się iść na łódkę, bo okazało się, że łódki już nie pływają, ale to jesteśmy w kinie, co możecie zobaczyć, z plastikowym Smirnoffem Ice'em. Także mamy jeszcze dosłownie 5 minut do rozpoczęcia się seansu. Idziemy na Miss You Already. To postaw tutaj i idź. Także zapłaciliśmy 10 funtów za taksówkę, żeby tutaj przyjechać, no ale stwierdziliśmy, że lepsze to niż o 20 wracać do domu. Także tutaj mamy bilety. Niecałe 18 funtów za dwa bilety zapłaciłam, także ja już was chowam. Później dam wam znać, czy film nam się podobał. Jak widać na załączonym obrazku, ja już jestem w pokoju naszym. Wróciliśmy z kina, dokładnie godzina 11:10. Film nam się bardzo podobał, to jest historia dwóch przyjaciółek, gdzie jedna choruje na raka, więcej wam mówić nie będę. Wzruszająca historia, pod koniec wszyscy tam siorbali, cała sala, 20 parę osób. Ogólnie sam York naprawdę wywarł na mnie ogromne wrażenie, przepiękne miasto, mimo że dosyć, no, naprawdę dużo ludzi, to nie, momentami tylko było czuć taki ścisk, jak się uliczki zwężały, ale tak ogólnie naprawdę było całkiem spoko. No pewnie gdybyśmy byli z Szymonem, to by to trochę inaczej było odczuwalne, ale Naprawdę bardzo nam się podobało. Jedliśmy w najładniejszych restauracjach, w jakich kiedykolwiek byliśmy. Naprawdę restauracje przepiękne. Podlinkuję Wam obydwie na dole, jeśli kiedyś będziecie w York, to Wam polecam je odwiedzić. Chociaż jedzenie moje średnie. W tej włoskiej restauracji Ask Italian ta sałatka była taka, jakby każda <laughs> część była z jakiegoś innego dania wyciągnięta i po prostu wszystko razem wsadzone. Także niestety nie za bardzo jeśli chodzi o smak, ale walory wizualne mi to naprawdę wynagrodziły. A cenowo nie aż tak źle. Tamta pierwsza była dosyć taka droga, bym powiedziała. A zwłaszcza za porcję Andrzeja, która Wam pokazywałam, którą on Wam pokazywał, kosztowała 26 funtów. No ale no takie weekendy nie zdarzają się często, dlatego sobie na to pozwoliliśmy. Andrzej poszedł teraz kąpać, a ja tutaj czeka na mnie bomba z Lusha Karma, którą Wam pokazywałam, ale Wam pokażę jeszcze raz. Jakby to wrzucała do wody, zobaczymy, czy ona zrobi coś więcej. Jedna z Was mi ją poleca, dlatego ją kupiłam. Zapamiętałam właśnie, że ma pachnieć jak Serengeti Sunset z Yankee. Nie mam bladego pojęcia, ile materiału mam z dzisiaj. Aha, dlaczego nie poszliśmy na łódkę, bo nie wiem, czy Wam to powiedziałam. Nie poszliśmy na łódkę, bo się okazało, że kursy tych łódek są tylko do tam końca września. W październiku już tego nie ma, także trochę się zawiodłam, bo byliśmy nastawieni właśnie też tymi małymi zakupami, tym <laughs> kocem i kurtką, szalikiem i kurtką, że pójdziemy, no ale trudno, nie udało się, a szkoda, miałam wrażenie, miałam nadzieję na taki właśnie romantyczny rejs, to było 70 minut, także dosyć długo. Tam też jakiś bar był chyba czy coś, no ale niestety nie udało się. Plan na teraz, no zmyć twarz, wykąpać się, może jeszcze sobie coś obejrzymy. Nie kupowaliśmy nic do picia, ale tam na stoliku mamy, o, tam na stoliku jest zostawiona woda, jakaś herbata do zrobienia takie rzeczy. Nasza torba, nie chcę się tego rozpakowywać na jeden dzień, to moim zdaniem nie ma sensu. Także jutro 8:30 do 10 jest śniadanie, o 8 mamy zamiar zjeść śniadanie i się wymeldować. I na 12 mamy zarezerwowany lunch u Jamie'ego Olivera, bo właśnie była knajpa, chcieliśmy tam iść, ale trzeba było czekać godzinę na stolik, a ja mówię, nie, nie, no godzinę nie będę stała w kolejce na stolik czekała, także jutro na 12 tam idziemy. Też wam oczywiście pokażę, co będziemy jeść. Sprawdzałam menu, jest takie dosyć ok, ale też kojarzę to menu z vlogów właśnie Brytyjczyków, którzy <laughs> vlogują, bo w Londynie dosyć często u Jamie'ego zajadają, także to taki update. Trochę gadania, bo więcej pewnie tutaj klipów z muzyczką w tym filmiku, a też chciałam się coś do Was odezwać. Także co? Za chwilę sprawdzimy, czy bomba z Lusha działa.
Jest już trochę po 12, a my jeszcze się bierzemy za oglądanie filmu. Zobaczymy, ile z tego zobaczymy. Będziemy oglądali Teda dwójkę. Jeśli obejrzymy cały do końca, to na pewno dam wam rano znać, czy się nam podobał, czy nie. Także z butelką wody żegnam się z wami. Widzimy się jutro rano już pewnie na śniadaniu. Zobaczymy, co tam dobrego dają. I przypomnijcie mi, żebym dała wam znać, czy Ted się podobał. Także to tyle. Zostawcie kciuk w górę, jeśli vlog się wam podobał. Subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. I dajcie znać, czy lubicie York, bo ja naprawdę jestem zakochana. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.